Chciałam powiedzieć kilka słów o antologii. Nazywam się Elżbieta Holeksa-Malinowska. Nasza antologia, czyli zbiór wierszy o Cieszynie, jest to bardzo świeża książka. Spotkanie wszystkich twórców odbyło się dosłownie kilka dni temu i są to twórcy, poeci z Cieszyna, ale nie tylko. Są z Cieszyna, z polskiego Cieszyna, z czeskiego Cieszyna, z Zaolzia tak zwanego, czyli z Zaolzia jest Hanna Rybicka, jest Marta Bocek, ale ponieważ ta książeczka zawiera również reprodukcję obrazów, to mamy z Zaolzia Ewę Ćmok, Józefa Drąga i Pawła Wałacha z ich pięknymi obrazami. W książeczce tej mm, pokazujemy dwudziestu czterech twórców, poetów. Tak jak wspomniałam, przede wszystkim z Cieszyna, ale i spoza, z Polski też tutaj są osoby.